Siemanko. W drugim odcinku otworzyliśmy sobie drugie piweczko. I... I jedziemy dalej z... Kurwa! Jedziemy dalej z koksem, panowie i panie. Tutaj... Trzeba z nią pobiegać chyba. Ale muzyczka. Kurwa, biegnij, kurwiu. Wiedziałem, że to zauważyłem wtedy. Suck on this. Okej. Okej, jesteśmy kurwa w oborze. Możesz przesuwać niektóre przedmioty stojąc obok nich. A czekaj, ja muszę trzymać. Tak, ja muszę trzymać. Do you hate him? Rozdział ósmy. A twój lud walczył na polach mego syna w ziemi Izraela. Ma ziemia zniszczona, me nasienie utwierdzone przed Babilonem i Asyrią i Rzymem, lecz poległo przed muzułmanami i nie chcę, bo się żygać chcę, jak usłyszałem to słowo. Panowie, e, napiszcie mi pod tym tym, ja na razie nie będę czytał, e, pewnie puszczę trzy odcinki naraz na tubę. Po prostu powiedzcie mi, czy chcecie, żebym czytał, kurwa, te notatki. Ja mogę zrobić tak, na chwilę wy sobie spauzujecie, możecie wtedy sobie przeczytać bezproblemowo, nie? Odłożę to na razie. A my udajmy się dalej. Ale bym w to na Oculusie zapierdolił. What the fuck? Tego nie było w demku, nie? Albo ja nie pamiętam.
God, do you want him?
Oh, Jesus! Who?
Then you'll have him.
Ty kurwiu.
God wants me dead? Okay.
Okej. Szkoda mi trochę baterii, ale kurwa ciemno jak w piździe, nie? Że tak powiem. Radio... Browse F. Okej, wydostańmy się. Kurwa. Co ja robię?
Co ja odpierdalam? Dobrze, że jest liniowa. Chodzi mi o to, jest mikrofon. Naciśnij, żeby słyszeć przez ściany. O.
These are his fate.
Coś tam słyszę, nie?
The Lord.
Tylko nie za bardzo. Nie wiem, czy ten mikrofon mi baterii bardziej nie wpierdala, nie? Dobra, ja zamknę to może. I gdzie ja jestem, kurwa? Zmień, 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 zmień. Zamknij okno. Wyłącz kamwida na razie. Kurwa, nie ten przycisk. Dobra, to po prostu to będę wiedział, że oni są z tamtej strony, nie? A jak?
Blood, hide you in the blood till the danger's past.
Mi się wydaje, że ten kurwiarz mnie widzi.
True forsaken.
Oż ty kurwa. Oż ty kurwa. Schowaj się.
I will turn unto thee, turn thou unto us, and we shall be turned.
Wiecie, co mi też troszeczkę to przypomina? Takie chowanie się? Nie wiem, czy graliście na PlayStation dwa i nawet na PlayStation trzy też to wyszło. To było The Siren. Taka japońska gierka, w której też nie mogliśmy nic robić. Ale tam mogliśmy się...
Foxes.
Tam mogliśmy yy, przejść w oczy w ogóle zombiaka, tak jakby zapanować nad, im, nad jego umysłem. Znaczy, czy to było zombie, to ja już nie pamiętam, bo to mógł być jakiś opętany człowiek, czy coś w tym stylu. Szczerze to nie pamiętam. I po prostu wtedy sobie widzieliśmy, w jakich, po jakiej on trasie się udaje, jak on chodzi. I, i chodziło o to, żeby się właśnie przedostać. Uciec czy coś w tym kurwa stylu. Zaraz mi coś kurwa wyskoczy.
Was desolate. Foxes walk upon it.
Jak mi to baterię żre, jebaństwo.
Foxes.
Dobra. Ciemno jak w piździe. A tu mogłem też wejść przez to okno. Zamykaj to, kurwa. What the fuck? Co to za dźwięk? Tutaj mamy bardzo ładny obrazek, kurwa. Satanas Inimical Del. Żebym się tylko nie wpierdolił na...
The newest of the fury of the Lord comes upon me!
O ty kurwo! O ty kurwo! Chowaj się! Ja pierdolę, ale teraz to się przestraszyłem, kurwo! A mnie szmata zajebała, ale teraz to się przestraszyłem, miałem ciepło, nie? Serio. Dobra. Coś czuję, że tutaj zamulimy, kurwa, jego mać. To był też, że tak wam powiem, minus tej gry. Mi...
My frenzied eyes cast back an unworthy ghost!
Pierdol się! Chowaj się poduszko, kurwa! Rozjebie te drzwi? Rozjebał.
It is shame I have an invitation.
Dobra, ale sobie poszedł. Chodzi mi o to, że e, z tego co czytałem recenzję, minus gry jest taki, że bardzo często właśnie będziemy ginęli po prostu, bo tutaj trzeba się nauczyć, w którą stronę iść, gdzie biec. Nawet mi kurwa nie pokazuje, czy jestem widoczny, czy nie.
Foxes walk upon
Kurwa, i teraz powinienem mu fatala wyjebać. Nie, nie będziemy się chować.
Foxes walk upon.
Powiedzmy, że jestem w trawie, to...
You are
Tam gdzieś kurw jest też. Kurwa! Jakaś jebana taczka.
strong.
Kurwa, muszę się napić.
These were the words of Lamentation.
Tutaj jest szmata. Ale po cichutku to zrobił, co? Tam jest jeden. Tu jest jeden. Kurwa, już chciałem wychodzić.
For these things are I
Kurwa, chodzą szmaty z maczetami. Wymieniłem baterię teraz, nie?
The news of the fury of the Lord comes upon me!
Pierdol się, kurwiu!
Unto you!
Dobra, chuj z tym. Kurwa mać. Dobra, ostatni raz, trzy razy zginę i to pierdolę. Gierka zajebista, ale kurwa, no tak jak pisali właśnie, że co chwilę kurwa giniemy i to zaczyna być denerwujące. A ja gram jeszcze na easy, nie? Znaczy na normalu. Okej. Trzeba to jakoś kurwa... Wypierdalaj, kurwiu! Patrzcie!
My frenzied eyes cast back in unworthy gulfs!
Kurwa, wyciągnie mnie, jeba! Ale teraz miałem ciepło, jak wchodził, kurwa! Dobra, dobra, dobra. Spierdalamy, spierdalamy! Nie wyjdę, nie wyjdę, kurwa, nie wyjdę! Jebany kurw, jak mnie zobaczył, ty. Ale to, to na serio przez chwileczkę miałem tak cieplutko, nie? Dobra. Koniec z tym, kurwa.
Knowledge unbearable to man!
Co się stało?
God. The fuck was that? Where? They can't even see me. Like they're... It's like they're hypnotized.
Co im się kurwa stanęło?
Why must we suffer like this? Why must we do this terrible by God? Do you hate us, God?
God hate us all!
You know what God said. God said unto Moses, I am that I am, and that's all there is to it. We stand in opposition to the Antichrist. If we hope to beat him, we cannot only try to be like Jesus, we need to be like God.
We need to be like God!
God has sent us this woman. Lynn! Fallen like a rebellious angel from the sky.
Fuck. O kurwa, naszą Lynn nam dał. Im dał. <laughs>
It's enormous. Some sort of hillbilly Vatican. How could all of this have been here? Nobody knows about it. It's not possible.
Słyszę cię, Lynn. Kurwa, idę po ciebie. Cicho, dziecko, już wiemy.
God's truth is here now. Come direct.
Kurwa, jakie megafony. Co wy jej robicie, kurwa? Będzie scena gwałtu? Mam nadzieję.
Dissembling sinner and ask that you reveal the truth. Pray with me, children. God, give me voice. God, God, my.
Dobra, zaczyna mnie to zaciekawiać, kurwa. Porwali mi żonkę i będą na niej robili, kurwa, jakieś te swoje, kurwa, wiecie, żądze. Okej. Ale muzyczka, ja jebie. Tu nie wejdę. Jesteśmy w kościele, dlatego nie lubię kościołów. Rozdział jedenasty. Ja sobie to będę czytał, tak jak już mówiłem. Jeśli chcecie, żebym to czytał, to musicie mi napisać tu w komentarzu. To będę wtedy czytał. Czekajcie, zanim kurwa pójdziemy tam na dół. Dobrze, dobrze, dobrze. Właśnie lubię tak, żebym wiedział, w którą stronę mam kurwa iść.
Poglądajmy sobie obrazka. O, ten pan, kurwa, to jest bardzo taki narcyz, że tak powiem. Kurwa, strasznie lubi się na, malo na malowidłach ukaza- ukazywać, że tak powiem. Ale bym w to na Oculusie zapierdolił.
Give me everything you want. Give me your lives. Give me your children. Give me their lives. I'll save you.
Co tu się, kurwa, odpierdala?
Hell are you?
Lay bare what she would keep hidden.
I'm ready for the book.
Make plain what she would confuse.
Take me down. Give me temptation.
Make true what's false. Answer me, Lord, please. I don't need to know the way. Only to know the
Skurwysyny się tu nie jebią, nie?
Hard little ball.
Ah!
Offended the prophet.
God.
Papa Knok cię słucha.
Your child. Your child is a woman. She is rife with the Antichrist. The enemy waits in her womb.
Oh my god, gdzie ja mam, kurwa, iść, ty?
Babylon, whore to Satan, mother of harlots, and the horrors of the earth.
Shit!
Pojebane to jest, znaczy fajne, nie? <laughs> Kurwa! Wypierdalaj, szmato. Nie ze mną te numery. Dobra, mamy wyjście. Zajebista gra. Dobra, i teraz wychodzimy. Zaczaśnięte, dobrze. Dużo czytania, strasznie dużo czytania. Ja to sobie na sonce poczytam, jak na sonce będę grał. A na razie, proszę państwa, udajmy się w dalszą podróż.
Get your fucking hands off me!
Get your fucking hands off me! Ja chcę scenę gwałtu. Miała być, kurwa, w Australii mieli tylko ją zbanować, a tutaj miała być. U nas.
Kurwa, gra od osiemnastu lat i oni, to, to mnie tak wkurwia, że to jest przegięcie. Jeśli jest od osiemnastu lat, to znaczy, że jest kurwa od osiemnastu lat. Lynn! Lynn, dziewczynko.
God damn it.
Dobra, idę do ciebie. Idę, kochanie. Jeszcze jesteś? Jesteś. Tam nikt nie, kurwa, się nie patrzy.
Oh God, Blake.
Are you okay?
No.
What the fuck?
I don't know. Oh shit. We have to run.
Dawaj, robimy kurwa reportaż. Ty, mała. Nie chcesz? Dobra, no to biegniemy. Dawaj, jedź, kurwa.
Where are we going?
Away from here. Anywhere but here.
No to prowadź, prowadź, prowadź.
Ah! Oh God. Oh, my stomach.
What is it?
It hurts. Something's wrong.
Czyżby cię kurwa zap- zapylili już?
Fuck.
Nawet nie wiesz o tym?
I have to stop. I just, I need, oh God.
Jesus Christ, Lynn. What's happening here?
I thought you were dead. When you fell, I thought we were all dead.
It's okay. I'm here. We're gonna get out of here, okay?
Nie tracę baterii.
God.
What did they do to you?
I, I can't talk about it.
Lynn.
O, zerżnęli ją.
I have news grave but This evening, after all these years, after all suffering, our faith has been
Please don't ask me. They're coming. They're coming.
Co ci zrobili?
proven.
Nie mogę ci powiedzieć. Czyli ja już wiem, co ci zrobili.
To Temple Gate this day from the outside world brought with her the foul burden we've been awaiting all this time. She has a child in her belly.
No, w jej łonie rośnie dziecię.
I don't know.
Myself. And
He's insane. They're all fucking insane.
Lynn?
Please, Blake, I just want to get out of here.
And she is among us, as is the spilled his seed
Are you pregnant? What the fuck is going on?
I can't.
into that revolting vessel.
Not now.
Find the children.
Let's just get away from this place. Please.
Kill them.
Okay.
Soak the earth with their blood. Rip the devil from her belly and
With the devil from her belly.
Oh, God.
Revelation is upon us, and we must,
Stay back!
We'll be gentle.
I swear to fucking Christ, the first person who touches me loses their eyes.
God wants the child.
God, no!
God wants
No!
God wants the child.
God wants the child. Ah, Lynn!
God wants the child.
God wants the child.
Get off me!
God wants
Lynn! Lynn! No, you...
No!
You, you motherfuckers! Get, get off me! You leave her alone! Leave her alone! Lynn! Lynn!
Co oni kurwa robią? Co tu się kurwa wydarzyło?
I've watched my father fuck your god to death. Mm. Hush.
Lynn, no! Wait! No, wait! Don't!
There you go, sweet mother.
No! No!
Kurwa dusi ją.
For fuck's sake!
Mm.
Shit!
Take her home. I want to share my love with the father.
Motherfucker!
God doesn't love you. Not like I do.
Co za kurwa zjeb.
Yes, my love. Oh. We have mother. I think I'll see you again.
Dobra. Poszli sobie.
Oh shit! Lynn! Oh God. Lynn!
Dobra, spróbujmy sobie kurwa wytłumaczyć, co tu się kurwa wydarzyło. Bo ja nie za bardzo rozumiem. Przyszedł jakiś kurwa zjeb.
Jesus. Jesus God.
Jakiś kurwa freak w sukieneczce i kurwa z koralami.
Fuck were they? Called them heretics.
Wylizał mnie i moją żonę.
They called Lynn mother.
Nazwali ją matką.
It's not just a cult. It's, it's two sides. Christians and something else.
Zabili tych. Dobra, zmienię baterię, nie pierdol. Okej. Stamtąd chyba przyszedłem. Czyli mam się kierować tutaj. Lynn, kochanie, gdzie jesteś, kurwa? Okej.
I am the Jesus Christ.
Pierdol się, pierdol się!
Ty kurwiu!
All your arm was given you.
Ja pierdolę, ja pierdolę. Nie! I chuj. I się wjebałem. On mnie nie widzi.
Creatures.
On mnie kurwa nie widzi jeszcze. Pierdolony mnie zobaczy. I teraz mam ciepło. Dobra, won. No, dobrze, dobrze, won. Idź mnie kurwiu tam szukaj właśnie. Dobra, ten ziom nie żyje. Poduszko, kurwa! Kurwa, szmato! Najgorsze jest to, że nie wiem, gdzie mam kurwa biec. A te kurwia mnie widzą. Dobra, won! Kurwa! Ja pierdolę. Ja jebie. In nomine ex mortis satanas luciferi excelsi. Kurwy jebane, no.
Hey, that's a bridge up there.
Dobra. Tak, czyli jeśli on powiedział, że there is a bridge up there, czyli tam mam się dostać, a tu już mnie lanie męczy, już mamy prawie pół godzinki, dwadzieścia siedem minut, także dzięki za uwagę, ja sobie wyjdę. I do następnego narka.